Przede wszystkim gratulacje dla gospodarzy okazałego zwycięstwa po dobrej grze, takiej, która mogła się na pewno podobać. Co do samego spotkania, pierwsza połowa mocno pod dyktando Garbarni, która gdzieś zepchnęła nas do obrony niskiej. Mieliśmy problemy, chcieliśmy pracować jako zespół zdecydowanie wyżej, natomiast mieliśmy problemy z tą szeroką ósemką, która tworzyła przewagi w bocznych sektorach boiska. Tak jak mówiłem gdzieś w wywiadzie przedmeczowym, że Garbarnia na pewno będzie miała ułatwione zadanie, ponieważ gdzieś mogła obejrzeć nasz oficjalny mecz. Oczywiście im dalej w mecz też troszeczkę doprowadziliśmy do skorygowania tego ustawienia. Przeszliśmy na ustawienie 4-2-3-1 i zmieniliśmy trochę momenty pressingowe, co przełożyło się na zdecydowanie więcej takich momentów, które spowodowały, że Garbarnia nie mogła tak operować łatwo piłką. Natomiast no dzisiaj byli zespołem zdecydowanie lepszym pod każdym względem organizacji gry, szybkości w działaniach, napędzania akcji do przodu, finalizacji już w samym polu karnym, bo trzeba powiedzieć sobie, że ta skuteczność była dobra. No i też pod względem indywidualnym na pewno też byli od nas lepsi. Natomiast ta druga połowa już bardziej wyrównana. Oczywiście ta czerwona kartka spowodowała, że Garbarnia automatycznie się troszeczkę wycofała, ale trzeba powiedzieć sobie szczerze, że dalej kontrolowała to spotkanie poprzez bronienie niskie. My dzisiaj nie byliśmy w stanie wykreować takich sytuacji, które można by było powiedzieć, że były przemyślane, były zrobione z głową. Raczej to była gra rwana. No i tutaj ten pierwszy mecz zdecydowanie na minus, ale tak jak mówimy i pewnie gdzieś też nie będziemy tego ukrywać, to będzie na pewno ciężki sezon dla nas. Dużo zawodników, których będziemy musieli ogrywać w tej lidze, którzy będą się uczyli tej specyfiki grania na poziomie trzecioligowym w bardzo silnej lidze, trzeba sobie to powiedzieć, z bardzo silnymi zespołami. No naszą rolą będzie jak najszybciej gdzieś doprowadzić do sytuacji, że ci zawodnicy, którzy będą wychodzić na boisko, będą w stanie realizować pewne działania, które pomogą nam w dalszej perspektywie łapać punkty i wygrywać mecze. Dziękuję bardzo.
Myślę, że ten pojedynek był taki długo wyczekiwany przez nas jako sztab, zawodników i myślę, że przez klub w nowych okolicznościach, w nowej rzeczywistości trzecioligowej i tak naprawdę w nowym zespole, bo 90% kadry jest nowa, więc tutaj bardzo gdzieś tam z utęsknieniem na niego czekaliśmy. I też trochę tacy niepewni i ciekawi tego, jak to będzie wyglądać. Okazałe zwycięstwo z Unią Tarnów, też zespołem, który jest w rewolucji kadrowej i też jest w przebudowie. Graliśmy z nimi sparring, który przegraliśmy, więc dodatkowo jakiś tam czynnik, który mógł budzić wątpliwości, emocje. Ale generalnie, jeżeli chodzi o sam mecz, to ogromne gratulacje i słowa uznania dla moich zawodników.
Raz za wynik, dwa za to, jak prezentowali się, zwłaszcza w drugiej połowie, grając w deficycie, bo nie ukrywam, że ta czerwona kartka trochę skomplikowała nam sytuację, natomiast tutaj taka mądrość i dojrzałość zespołu wzięła górę i gdzie uważam, że absolutnie kontrolowaliśmy ten mecz w drugiej połowie przez defensywę, nie dopuściliśmy do sytuacji tak naprawdę klarownej, tam dwa strzały były. I dodatkowo strzeliliśmy jeszcze dwie bramki, więc ogromny szacunek i gratulacje dla zespołu.